Witam Was, moi drodzy. Zobaczcie, co wasza miłośniczka kotów, koteczków sobie kupiła. Jaki piękny termos. Wiecie, gdzie kupiłam? W Homla. Fajny termos, prawda? Z uszami kota. Po prostu był niedrogi, z taką zawieszką. Można o tak trzymać i nieść. Uznałam, że bardzo fajny, że był w promocji, to sobie pozwoliłam go kupić. Po prostu uznałam, że jest fajny i dawno marzyłam już o tym termosie, bo ja go wypatrzyłam już rok temu, ale że rok temu akurat w dniu, kiedy chciałam kupić, no akurat jak marzyłam, no to akurat nie miałam tyle, tyle pieniędzy, żeby sobie pozwolić na ten zakup, więc mówię, poczekam. Poczekałam i jak widzicie, mam. A tamto, co Wam pokazywałam, to się okazało, że to nie jest termos, a butelka. Butelka na picie po prostu albo gorące, albo zimne. A tu jest prawdziwy termos. Zaraz Wam to zademonstruję, a zresztą piszę termos. Pisało na etykiecie. Etykietę już zdjęłam, bo go myłam, moi drodzy. Momencik. O, tak on wygląda w środku. I tu jest termos. O, i się odkręca. I bezpośrednio z niego można pić. Oczywiście jak jest otwarty, no to to, to picie, które tą herbatę czy kawę, yy, ona się szybciej schłodzi, jak jest otwarty, a jak jest zamknięty, długo trzyma ciepło. Ale co ważne, to dla mnie to było, że jest akurat taki, jak chciałam. Nie jest za duży i nie jest za mały. Taka ilość herbaty lub kawy akurat mi starczy do pracy, czy nawet na wycieczkę jakąś. Także uznałam, że jest. Widzicie? Miłośniczkę kotów. I mojego marzenia to było. I marzyłam dawno, moi drodzy. I więc marzenie się spełniło, widzicie? Zawsze trzeba marzyć i się spełnia.